Pamiętajmy, że jeżeli mamy duże zasoby wyobraźni, to później w dorosłym życiu też możemy sobie więcej różnych scenariuszy wymyśleć, a możliwość wymyślania tych różnych scenariuszy powoduje, że jesteśmy w stanie lepiej zanalizować sytuację, w której jesteśmy, bo widzimy różne ścieżki, którymi możemy podążyć.
To, że popełnię błąd, nie znaczy, że jestem gorszy, niewystarczający, zły, głupi czy jakikolwiek, co tam możemy sobie takiego negatywnego pomyśleć, tylko błędy służą do rozwoju.
Mhm.
Dzień dobry Państwu, jak co poniedziałek, rozmowy terapeutyczne razem z Anią Komorowską. Dzisiaj zajmiemy się, zgodnie z zapowiedziami w poprzednich odcinkach, tematem, w jaki sposób możemy wspomóc rozwój logicznego myślenia u dzieci. W poprzednich odcinkach oczywiście zachęcamy do obejrzenia. Mówiłyśmy o tym, w jaki sposób ten rozwój logicznego myślenia przebiega u dzieci. Mówiłyśmy też o tym, czym jest logiczne myślenie, jakie są rodzaje, jakie są składowe tego logicznego myślenia. A dzisiaj zajmiemy się tematem, w jaki sposób wspierać ten rozwój. Ważne jest też oczywiście, żeby w zależności od wieku dostosowywać te metody, o których powiemy, do możliwości rozwojowych dzieci. Jest mnóstwo różnego rodzaju zabaw i aktywności, które taki rozwój logicznego myślenia będą wspierały i takim jednym z takich zabaw to są oczywiście wszelkiego rodzaju gry planszowe, gry strategiczne, na przykład takie jak szachy, jak warcaby czy Scrabble, bo to są gry, które będą uczyły nasze dzieci planowania i przewidywania ruchów przeciwnika.
Tak, te aktywności bardzo skupiają się na tym, że musimy analizować sytuację, którą mamy przed sobą. Musimy strategicznie zaplanować swoje działanie i spróbować przewidzieć działanie przeciwnika. I jeżeli
Czy takie myślenie sekwencyjne też będą rozwijały?
tak, jeżeli w ten sposób na to spojrzymy, to dostrzegamy, że faktycznie takie gry jak szachy, warcaby są tak naprawdę bardzo złożonymi aktywnościami. Ale dużo prostsza gra tak naprawdę też te wszystkie umiejętności nam rozwinie, bo możemy sięgnąć po kółko i krzyżyk. Taka zabawa z naszego dzieciństwa i dzieciństwa naszych rodziców i pewnie dziadków też, wydawałoby się nic skomplikowanego, a jednak faktycznie wszystkie te elementy w sobie zawiera, czyli analizujemy, co mamy przed sobą, planujemy nasze ruchy, ale próbujemy też przewidzieć ruchy przeciwnika. W takiej mniejszej skali, więc dostępne tym młodszym dzieciom również, ale niezwykle rozwijające.
I kolejną naszą taką propozycją to są wszelkiego rodzaju łamigłówki, na przykład sudoku czy zagadki logiczne. To też będzie taki element, który będzie rozwijał to myślenie logiczne u dzieci, czyli z jednej strony po jednej stronie mamy właśnie analizę problemu, mamy też taką domieszkę, powiedzmy, kreatywności. Na przykład w przypadku sudoku, no, taka umiejętność szukania pewnego rodzaju prawidłowości, wzorów i też porządkowania informacji z jednej strony. No i też tutaj będzie zaangażowane to właśnie myślenie przyczynowo-skutkowe też.
Tak. I jeśli mówimy o zagadkach, no to tutaj powiedzieliśmy zagadki logiczne, ale już te najprostsze zagadki, które przedstawiamy kilkulatkom, kiedy one odgadują, jakie to jest zwierzę na przykład, czy jaki to jest przedmiot, to już nam pomaga klasyfikować zbiór danych, które mamy i jakby przypasowywać to do obiektów, które mogą spełniać te warunki zawarte w tym opisie. Czyli tutaj tak mówimy bardzo, bardzo profesjonalnie, tak? A realnie jakby mówimy zazwyczaj rymowankę i dziecko, składając sobie te wszystkie informacje, określa, co to właściwie za tą rymowanką może stać. I tutaj mamy takie proste rzeczy. A u starszych dzieci, jeżeli myślimy o zagadkach logicznych, to bardzo fajne są takie książki, które przedstawiając historię taką detektywistyczną, angażują dzieci w to, żeby razem z bohaterami próbować rozwiązać daną sytuację, czyli spróbować jakby tutaj sięgnąć już bezpośrednio po to myślenie przyczynowo-skutkowe, czyli co się stało, kto zrobił coś, co otrzymaliśmy, tak? A przez to, że ubieramy to w ciekawą historię, to też dużo bardziej angażujemy dzieci.
Taki element zabawy i też taki komponent trochę emocji tutaj wchodzi, bo też nauka dobrze jest, żeby była związana trochę z emocjami, żeby była taka emocjonalna, to wtedy te ślady pamięciowe budują się, zapisują się zdecydowanie lepiej.
Tak.
I kolejna rzecz to oczywiście wszelkiego rodzaju eksperymenty. Możemy oczywiście posiłkować się takimi gotowymi zestawami, które można kupić w sklepach, gdzie mamy dokładną instrukcję, w jaki sposób taki eksperyment przeprowadzić, ale też jest mnóstwo różnego rodzaju takich instrukcji w internecie i możemy za pomocą bardzo prostych sprzętów czy rzeczy kupionych chociażby w sklepie spożywczym takie eksperymenty w domu przeprowadzać. I one też są oczywiście bardzo ważne, no bo Taki eksperyment będzie pomagał na przykład w tym, w jaki sposób stawiać hipotezy.
Tak, dokładnie. I to jest bardzo ważne. Z jednej strony bardzo ważne jest to, że eksperyment kojarzy nam się z czymś bardzo takim skomplikowanym, zaawansowanym i możemy się bać po to sięgnąć, ale to, co ty mówisz, czasem wystarczą naprawdę super proste składniki.
Woda, ocet,
Tak. Soda i mamy wybuch wulkanu.
soda i mamy wybuch wulkanu.
To jest bardzo fajne, bo działa na konkretach. Dziecko robi to samo, więc też zupełnie inaczej tą wiedzę przyswaja. Z tym, że właśnie też fajnie jest, kiedy robiąc eksperyment trzymamy się już takiego schematu, który pokazuje rozwój myślenia, czyli najpierw zastanawiamy się, co mamy przed sobą, staramy się postawić pewną hipotezę, czyli zadajemy pytanie, co się stanie, jeżeli połączymy te składniki.
Co się może wydarzyć?
Później przeprowadzamy proces, mamy obserwację i wyciągnięcie wniosków. I oczywiście im mniejsze dziecko, tym mniej będziemy dzielić na te konkretne elementy i te elementy nazywać, ale kiedy mamy już trochę starsze dzieci, możemy starać się jakby nazywać im ten proces, żeby one też w taki sposób fizyczny potrafiły sobie to myślenie rozłożyć na części, tak?
Mhm.
Czyli mam hipotezę, myślę, że coś się może stać, sprawdzam to empirycznie, czyli robię i obserwuję, co się wydarza i wyciągam wnioski. I to wyciąganie wniosków, myślę, jest super ważne i dla dzieci, i dla osób dorosłych, żebyśmy pamiętali, że warto jest jednak spojrzeć sobie wstecz i te wnioski wyciągnąć. Zastanowić się, czy to, co zrobiliśmy, przyniosło ten efekt, który chcieliśmy, a jeżeli nie przyniosło, no to dlaczego, co mogliśmy zrobić inaczej, ewentualnie później spróbować zrobić to w jakiś inny sposób.
Mhm.
Więc takie proste zabawy realnie przekładają się na to, że to logiczne myślenie, to myślenie przyczynowo-skutkowe bardzo nam się rozwija.
Mhm. Czyli im więcej eksperymentów, tym lepiej tak naprawdę. Im więcej hipotez postawimy, tym więcej ich sprawdzimy, więc to się przełoży też i na dorosłe życie.
Tak jest.
W jaki sposób jeszcze możemy wspierać rozwój logicznego myślenia? Oczywiście też różnego rodzaju programowanie, czy nauka programowania. To może już trochę dla starszych dzieci, ale też na pewno taka nauka programowania będzie pomagała właśnie w wykształceniu umiejętności analizowania z jednej strony, analizowania też kolejności działań, też w jakimś stopniu będzie wykształcała taką umiejętność projektowania pewnych rzeczy, czyli od pomysłu do wykonania już do tego końcowego etapu.
Mhm.
Natomiast wspomniałaś też przy okazji tych eksperymentów domowych o tym, żeby robić to w odpowiedniej kolejności i żeby też zadawać określone pytania. Bo okazuje się, że też właśnie prowadząc codzienne rozmowy, też możemy rozwój tego logicznego myślenia wspierać, bo chociażby zadawanie otwartych pytań.
Mhm.
To już jest jeden z takich sposobów na to, żeby gdzieś dialog właśnie wokół pewnej historii się nam rozwinął. I co może być takim otwartym pytaniem? Na przykład, co by było gdyby? I tu możemy sobie fantazjować i możemy dowolnie jakby zająć się dowolnym tematem, żeby gdzieś to kreatywne myślenie w naszych dzieciach się uruchomiło.
Mhm.
No i też właśnie taka umiejętność analizowania różnych scenariuszy, czyli też o czym mówiłyśmy wcześniej, to umiejętność myślenia właśnie przyczynowo-skutkowego.
Mhm. I jeżeli mówimy o tym zadawaniu pytań, to możemy wrócić do tej teorii strefy najbliższego rozwoju, czyli poprzez te pytania my możemy trochę nakierować dziecko na odpowiedź. Dlatego tak ważne jest, żeby w tym procesie rozwoju myślenia również dziecku towarzyszył rodzic bądź osoba dorosła, która może to myślenie trochę korygować, ale tutaj ważne jest, żeby nie przedstawiać rozwiązań, tylko żeby popychać dziecko do tego, żeby dziecko to samo rozwiązanie znalazło. Więc tak jak mówisz, takie gdybanie, czyli rozwijanie też wyobraźni, bo pamiętajmy, że jeżeli mamy duże zasoby wyobraźni, to później w dorosłym życiu też możemy sobie więcej różnych scenariuszy wymyśleć, a możliwość wymyślania tych różnych scenariuszy powoduje, że jesteśmy w stanie lepiej zanalizować sytuację, w której jesteśmy, bo widzimy różne ścieżki, którymi możemy podążyć. I to nam pokazuje taki piękny łańcuch od takich bardzo prostych zabaw wieku dziecięcego, jak one bardzo wpływają na umiejętności, które w tym życiu dorosłym są nam potrzebne.
I kolejnym sposobem to jest na przykład to, żebyśmy zachęcali nasze dzieci do uzasadniania podjętych decyzji. Nie krytykowania, tylko dlaczego akurat tak uważasz, w jaki sposób doszedłeś do tego wniosku.
Mhm.
I to będzie na pewno pomagało ćwiczyć też taką umiejętność argumentacji, która też będzie ważna w takich starszych klasach też szkoły podstawowej. Zresztą w ogóle umiejętność argumentacji, umiejętność obrony własnego stanowiska jest bardzo ważna też w kontekście emocji, w kontekście poczucia własnej wartości. Więc tu mamy jakby, działamy z dwóch stron.
Mhm.
Z jednej strony To, że możemy obronić nasze granice, możemy uzasadnić, dlaczego tak, a nie inaczej postąpiliśmy, a z drugiej strony no też ćwiczymy to logiczne myślenie cały czas.
Dokładnie tak. I myślę, że rodzice czy osoby dorosłe też nie powinny bać się zmienić decyzji w momencie, kiedy argumentacja dziecka nas przekonuje. Tu mi się od razu kojarzy taka sytuacja z przedszkola, kiedy dzieci miały narysować siebie na obrazku, było jakieś zadanie typu portret, czy co robiłeś na podwórku, czy jak spędziłeś popołudnie.
Mhm.
I przyszedł chłopiec, który narysował dom. Narysowanie domu jest dużo prostsze niż narysowanie sylwetki ludzkiej. Więc wiadomo, że poszedł na skróty. No i teraz można go skrytykować i powiedzieć, nie wykonałeś zadania. Ale można powiedzieć, dlaczego narysowałeś dom. I on mówi, bo ja jestem w tym domu. I to nam pięknie pokazuje, jak bardzo rozwinięty jest jakby poziom myślenia i kombinowania u takiego dziecka. I w takich sytuacjach myślę, że warto może nie tyle jakby specjalnie nagradzać takie myślenie, ale zaakceptować to i pokazać, że wymyśliłeś zupełnie inne rozwiązanie tego problemu, ale to rozwiązanie jest okej i super.
Mhm. I kolejny pomysł to jest oczywiście analizowanie sytuacji z takiego naszego codziennego życia. Bo to nie tylko oczywiście eksperymenty naukowe, nie tylko książki, gry, ale też takie codzienne życie może nam pomóc w tym, żeby to logiczne myślenie rozwijać. Mogą to być bardzo proste pytania, typu na przykład, co się stanie, jeżeli na przykład teraz no, zgaśnie światło, albo nie wiem, zabraknie prądu w naszym kraju, nie?
Mhm.
Coś takiego.
Mhm.
Więc takie sytuacje codzienne, żeby też zachęcać właśnie do takiego analizowania. No i też to będzie taki dobry punkt właśnie do wyjścia, do rozwijania tego też myślenia przyczynowo-skutkowego.
Tak, i myślę, że tą strategię też warto wykorzystać w sytuacjach, kiedy dziecko nie chce wykonać jakiegoś na przykład swojego obowiązku, czyli siadamy do odrabiania lekcji i dziecko mówi, nie odrobię tych lekcji. To możemy spróbować zapytać, ok, to co się wydarzy, jeżeli nie odrobisz lekcji?
Nie odrobisz lekcji.
Jeżeli dziecko samo znajdzie jakby argumenty za tym, że jednak to odrobienie lekcji bardziej mu się opłaca niż nie opłaca, to będzie bardziej skłonne do tego, żeby podjąć wysiłek i te lekcje odrobić.
Mhm. I kolejna rzecz, jedna z takich moich ulubionych, to są błędy. Każdy z nas je popełnia i ja jestem takim, uważam, że błędy Dobrze by było, żebyśmy też w momencie, kiedy no, opiekujemy się naszymi dziećmi, żebyśmy pokazywali, że błędy nie definiują nas, czyli to, że popełnię błąd, nie znaczy, że jestem gorszy, niewystarczający, zły, głupi, czy jakikolwiek, co tam możemy sobie takiego negatywnego pomyśleć, tylko błędy służą do rozwoju, do tego, żeby wyciągać z nich wnioski i w przyszłości zrobić coś inaczej.
Mhm.
To nie znaczy, że zrobiliśmy źle, popełniliśmy błąd, wyciągnęliśmy z tego wnioski i na przyszłość zastanówmy się, co możemy zrobić inaczej, innego, żeby ten błąd się nie powtórzył. To jest bardzo ważna lekcja i to też w kontekście obserwacji, jak dzieci nas obserwują też, żeby no, widziały, w jaki sposób my reagujemy na popełniane błędy, że nie atakujemy siebie, że nie mamy do siebie nadmiarowo jakoś tam pretensji, czy reagujemy w jakiś sposób nerwowo, agresywnie, lękowo, tylko żeby nawet czasami zabawić się, taką na przykład zabawę zrobić, że o no, pomyliłem drogę jadąc do domu. Można z jednej strony się zdenerwować, zacząć tam przeklinać, że no znowu jestem głupi. No i jeżeli dziecko to obserwuje, no to też widzi, w jaki sposób rodzic na te błędy reaguje, ale można trochę to przekuć na zabawę, że no dzięki temu na przykład zobaczyliśmy jakiś fajny widok albo odkryliśmy nową drogę do domu, a okazuje się, że ta droga to jednak tam jest mniej korków, no i różnego rodzaju takie pozytywy z takiego błędu można wyciągnąć.
Mhm. To jest bardzo ważna strategia, bo ona pokazuje dzieciom potencjał w błędach i powoduje, że one nie będą się tak bardzo bały podejmowania nowych aktywności, bo dziecko boi się podejmowania nowych aktywności bardziej w perspektywie tego, że coś mu nie wyjdzie i zostanie oceniony, bądź samo siebie wtedy to dziecko skrytykuje. A jeżeli będzie widziało, że każdy popełnia błędy i to nie jest nic strasznego, ważne, żeby w odpowiedni sposób później to ograć i wyciągnąć wnioski, no to też chętniej będzie podejmowało różne nowe wyzwania, a przez to ten jego rozwój też będzie bardziej i aktywny i będzie jakby szybciej prowadził do osiągnięcia kolejnych etapów tego rozwoju.
I też myślę o takiej ciekawości, którą dobrze by było, żebyśmy też nie tracili, bo dzieci no, tak z definicji są bardzo ciekawe i chcą poznawać, eksplorować świat, a czasami wśród dorosłych ta ciekawość trochę gdzieś tam zamiera i no, nie jesteśmy ciekawi, nie staramy się dotrzeć gdzieś do sedna jakiegoś, nie wiem, zagadnienia, problemu i warto, żeby też dzieci, obserwując nas, widziały, że w nas jest właśnie taka ciekawość, ciekawość życia, ciekawość świata.
I żeby zobaczyły, że tak naprawdę szukanie rozwiązania, szukanie odpowiedzi na różne pytania może być bardzo ciekawą zabawą i może dawać bardzo dużo przyjemności i bardzo dużo satysfakcji. Czyli no, podsumowując, no, warto pokazać dzieciom, że błędy są częścią nauki. Bez błędów nie ma rozwoju i to jest nieodłączny element naszego życia i błędy są po to, żeby właśnie je popełniać, wyciągać z nich wnioski, no i żeby gdzieś nie zatrzymać się na tym, że no, popełniłem błąd, czyli już w zasadzie już
Już więcej nie próbuję, bo i tak mi nie wyjdzie.
więcej nie będę próbować, bo i tak mi nie wyjdzie. Też na koniec dodajmy, że zdecydowanie środowisko, w jakim się wychowujemy, które nas otacza, ma bardzo duży wpływ na rozwój logicznego myślenia. I sprzyjające środowisko to jest takie środowisko, które daje możliwości eksplorowania bez jakichś zbyt dużych ograniczeń. Z jednej strony eksplorowania świata, który mnie otacza, otoczenia, ale też dostarcza różnego rodzaju takich bodźców właśnie poznawczych, które będą zachęcały właśnie do zadawania pytań, do szukania odpowiedzi i też żeby dzieci widziały, że to wsparcie ze strony dorosłego jest i my jesteśmy przy tym dziecku i możemy no w każdej chwili możemy mu pomóc w dojściu do jakiegoś rozwiązania. No i też warto wspomnieć, że badania pokazują, że większa ilość właśnie różnego rodzaju takich edukacyjnych zabaw, zajęć, im więcej takich konstruktywnych rozmów z dorosłymi, tym te zdolności poznawcze rozwijają się szybciej i efektywniej.
Czyli z jednej strony patrzymy na dzieci, które mają biologicznie i naturalnie potencjał do tego, żeby rozwinąć się w tej sferze myślenia, a z drugiej strony patrzymy na to, że ten potencjał możemy pomóc wydobyć i on wtedy będzie rozwijał się szybciej i to dziecko będzie mogło osiągnąć piękniejsze cele w życiu dorosłym.
Zgadza się. Także dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszamy już za tydzień w poniedziałek. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.